3 maja to dla nas Polaków wyjątkowe święto. To święto naszej królowej, Królowej Polski. Wiemy, że Maria przez tyle wieków nam towarzyszy jako królowa, jako opiekunka, jako ta, która prowadzi nasz naród do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Dlatego trzeba to święto przeżywać, jej zawierzać wszystkie nasze sprawy, sprawy naszej ojczyzny, naszych rodzin, nas samych. Dlatego bardzo serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich, aby w tym właśnie dniu udali się do Częstochowy na uroczystości, na celebrację właśnie mszy świętej dziękczynnej za to, że Maria jest naszą Królową Polski. Powierzmy jej wszystkie nasze sprawy, powierzmy jej nasz naród, powierzmy nas samych i cieszmy się, że ona nas wspiera. Zapraszam jeszcze raz wszystkich na 3 maja do Częstochowy na Jasną Górę.